Dzisiaj chcę Wam pokazać malutką, z pozoru niepozorną książkę Króliczek i jego magiczne buciki. Tutaj główny bohater ma stopę końsko-szpotawą. Co to oznacza? To jest wada wrodzona, z którą rodzi się pewien procent dzieci na całym świecie. Najczęściej wymaga operacji, na pewno wymaga długiej rehabilitacji i dzieci, które mają taką stopę końsko-szpotawą, bardzo często mają problem z tym, że muszą nosić specjalne buty albo że nie mogą robić tych wszystkich rzeczy, które mogą robić inne dzieci. Autorką tej książki jest mama dziecka, które urodziło się ze stopą końsko-szpotawą i kiedy wspólnie szukali książki, gdzie główny bohater będzie podobny do jej dziecka, to znaczy będzie można się z nim utożsamić, z tą samą chorobą, nigdzie czegoś takiego nie znaleźli. I co zrobiła ta mama? Ona po prostu napisała książkę, wydała. Ta książka jest i w języku polskim, i w języku angielskim, co już pokazuje, że temat niszowy, ale bardzo, bardzo potrzebny. I to nie tylko dzieciom urodzonym ze stopą końsko-szpotawą, ale myślę, że przede wszystkim dzieciom, które takiej stopy nie mają, żeby lepiej rozumiały rówieśników, dlaczego noszą takie buty, po co to jest, jak to wygląda. No i mamy tutaj całą akcję, mamy głównego bohatera, króliczek kładzie się do snu i zaczynają mu się śnić najróżniejsze przygody, które przeżywa dzięki właśnie magicznym butom. I te buty, ja bym powiedziała, że one tutaj też są pewnego rodzaju bohaterami. Mając je na nogach, króliczek wyśnił sobie lot w kosmos, poznał gwiazdę, naprawdę przeżył najróżniejsze przygody, mając te buty na nogach. I ja oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że to jest sen króliczka i że mnóstwa z tych rzeczy dzieci z różnymi schorzeniami wykonać nie będą mogły. Niemniej jednak ta książka niesie takie przesłanie, że jeśli będziesz ćwiczył, że jeśli będziesz nosił te buty, wiele dzieci nie chce, wykażesz się cierpliwością, której no tak, potrzeba Tobie o wiele więcej niż innym dzieciom. Inne dzieci mają takie rzeczy na wyciągnięcie ręki. Jeśli tak właśnie będzie i na to się zgodzisz, to te niektóre przynajmniej rzeczy będą dla Ciebie łatwiej dostępne. I zobaczcie, on nawet tutaj, ten nasz bohater, ten króliczek jest na dnie oceanu w swoich zaczarowanych butach i potem w tym śnie wraca do domu, mama go budzi i opowiada cały ten swój sen. I z jednej strony to jest właśnie książka, która ma Zachęcić dzieci do wkładania wysiłku w rehabilitację, w zdobycie najróżniejszych rzeczy, bo przecież wysiłek można włożyć również w edukację, w ćwiczenie, w sport, w cokolwiek innego, ale myślę, że równie ważnym przesłaniem jest to, że ten bohater jest podobny do mnie, do dziecka ze stopą końsko-szpotawą. I super, że mamy takich rodziców, którzy nie znajdując książki odpowiadającej ich potrzebom, po prostu ją tworzą. I żeby była jasność, stworzenie książki to nie jest takie po prostu. Do tego też trzeba włożyć całe serce i masę pracy i masę wysiłku. Dlatego bardzo doceniam takich rodziców. Nazywam się Anna Jankowska. Kabel mam na wierzchu. Jestem pedagogiem, tworzę blog tylko... Pedagożką. Tworzę blog tylko dla mam, gdzie dużo rozmawiamy o wychowaniu wspierającym. A w grupie Sama też piszę książki dla dzieci. Dobrze. Prowadzę blog tylko dla mam. I prowadzę blog tylko dla mam.